Jak powiększyć dysk C? Ja pracuję na Windowsie 10, ale można to zrobić na każdym innym Windowsie. Jeżeli Twój dysk C jest zapełniony, a masz dodatkowe partycje, dodatkowe dyski logiczne, dysk E, dysk F i tak dalej, i chcesz wziąć trochę miejsca sobie z tych dodatkowych dysków i dołożyć do dysku C, pokażę, jak to zrobić dzisiaj. Użyję programu MiniTool Partition Wizard Free. Możesz ściągnąć ten program ze strony minipartitionwizard.com. Tam jest bezpłatna wersja. Będziemy pracować właśnie na tej bezpłatnej wersji. Uruchamiam program. Wybieram Launch Application. Może jeszcze uruchomię eksplorator plików. Ten komputer, żeby pokazać, że mam dysk C oraz dyski E i dysk Z. Wezmę trochę miejsca z tych obu dysków. Mój dysk C jest dosyć duży w porównaniu z tymi dyskami E i Z, ale chodzi o metodę, jak to zrobić. Tutaj mam 348 MB, tutaj 648. Weźmiemy po 50 MB z każdego z tych dysków i dołożymy do dysku C. OK, wracam do mojego programu MiniTool Partition Wizard, podstawowa wersja. I tutaj widzę, że mam podstawową partycję, na której jest dysk C z moim systemem Windows oraz rozszerzona partycja, na której są dyski E oraz dysk Z. W celu rozszerzenia czy też powiększenia dysku C klikam prawym przyciskiem na dysk C i wybieram Extend. Następnie z rozwijanego menu wybieram dysk, z którego chcę wziąć wolne miejsce. Na początek będzie to dysk E. OK. I za pomocą suwaka zaznaczam, ile miejsca z tego dysku chcę wziąć. Niech to będzie prawie 50 MB. OK, pasuje. Klikam OK i Apply. Yes. W tej chwili część dysku E jest dodawana do dysku C.
OK, zróbmy sobie to samo z dyskiem Z, czyli ponownie klikam na dysk C, Extend, wybieram dysk Z i dodam również 50 MB z tego dysku do mojego dysku Z, czyli zabieram wolne miejsce, dostępne wolne miejsce z dysku Z i dodaję do dysku C. Tutaj jest nowy rozmiar dysku C oraz nowy rozmiar dysku Z, czyli dysk C się powiększy, dysk Z się zmniejszy. Klikam OK, następnie Apply, potwierdzam, operacja w toku. Chwilę to potrwa. Im na większych wartościach pracujesz, tym dłużej to będzie trwało. OK, zrobione. Przejdźmy sobie do eksploratora plików i widzimy, że nasze dyski się pomniejszyły. Było 300, prawie 350 MB dysk E, teraz jest niecałe 300 oraz było prawie 650 dysku Z, teraz jest 590. Te 100 MB wziętych po 50 z dysku E oraz dysku Z zostało dodanych do dysku C. Dzięki darmowej wersji programu MiniTool Partition Wizard możesz w łatwy sposób powiększyć swój dysk C. Proszę zostaw komentarz, odwiedź moją stronę itesbjerg.com i dziękuję za oglądanie.